Siemaneczko, ziomeczki, jestem igoxteam, was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie będziemy testować gierkę Przygody Igo. No i jest to wersja demonstracyjna, więc co, no zaczynamy nową grę, zobaczcie, mogę sobie kontynuować, ale po co mam zdradzać. W takim razie zaczynajmy, nowa gra. I lecimy z temacikiem. Uuu, jakie, jakie ładne tło, panie, normalnie jak mi się to podoba. Kosmos. O, pięknie, pięknie to wyszło. Dobra. To co, musimy pewnie z tym gościem pogadać. Zobaczmy, co się stanie. Czy Z tu działa? Witaj, Igo. Jesteś teraz w świecie pomiędzy wymiarami. Yy, po raz pierwszy kim ty jesteś? Po drugie, czego ode mnie chcesz? Nie musisz znać mego imienia, ale powiem jedno. Jestem z klanu ognia. Jego członkowie mają na twarzy czerwone... Ognie? Ognie! Czerwone ognie. No bo w sumie liczba mnoga, ale okej. Ale yy, czerwone ognie. Ja będę już to przerabiał, jak coś, moi drodzy. Odpowiadając na twoje drugie pytanie, to chcę, byś zagrał w moją grę. Jaką grę? Grę o twoje życie. Co? No i w takim razie, a miał być, a miał być taki spokojny dzień. Zdaje mi się rozejrzeć. Mech, mech, no zmuszają mnie do rozejrzenia się, no co za ludzie. Dobra, chodźmy, chodźmy. Wodospad! O nie, coś mnie zaatakowało, co to są, gobliny? Ehm, to co, ucieczka. Nie no, my się nie bijemy na początku, moi drodzy, na pewno byśmy zginęli. Ale ten wodospad jest bardzo fajny. Przypomina mi klimaty Pokemonów, naprawdę, to, to ten wygląd pięknie. Dobra, idziemy sobie. Dobra, co my tutaj mamy? Uuu, domki po lewej, po prawej stronie. Na początku te złote sprawdźmy, może gdzieś się da wejść. Złoty dach, kurczę. A czemu w żadne, do żadnego złotego dachu się nie da wejść? No, powiem, teraz Settlersi się przypomina normalnie, wow, wow. Jakiś krajobraz fajny, ładny, ładny. Sprawdźmy, pyk. Pyk, no niestety się nie da wejść. Mmm, ciekawe. Pytanie, co my musimy to zrobić? Strzelam w ciemno, że na początku sprawdziłem wszystkie te domy. Od prawej do lewej, żeby sprawdzić, czy da się tu gdzieś wejść. I wtedy zobaczymy, co dalej. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra. O! Udało się wejść, moi drodzy. Jak pięknie, jak ładnie, jak pięknie. Oddawaj swój dług, albo cię zabiję. Trzyma za szyję chłopaka. Co? Co się tutaj dzieje? Ale nie mam z czego oddać. My mamy tutaj chyba jakiś szantaż czy coś w tym stylu, moi drodzy. Kurczę, mamy tu bandytę po prostu. No chcę złodziej, chcę okraść. Więc twoja głowa wystarczy. Ho. Niestety muszę ci w tym przeszkodzić. Nie, nie mieszaj się w nie swoje sprawy. Niestety nie będę. Dwie wyrwane głowy to nie jedna.
W sumie dwie wyrwane głowy to nie jedna, ale dobra. Zobaczymy. Fight! Chyba się zaczyna fight, tak moi drodzy, fight, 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 fight! Dobrze. Moi drodzy, mamy tu walkę, ucieczkę. Co my tutaj możemy zrobić? Mamy jakieś obronę. Mamy item. Itemów pewnie nie mamy żadnych, tak. Obrony może lepiej nie będziemy robić. Specjal. Tutaj nic nie mamy, widzę. Mamy atak zwykły. Ale zobaczmy jeszcze, może magię mamy jakąś. E, H P-ki mamy, mamy manę i pewnie to jest jakieś zmęczenie to T P, tak strzelam w ciemno. Dobra, w takim razie weźmy magię, może zadziała. Magia. O, mamy zaklęcie typu ogień, fajnie. Fa fire na pierwszym poziomie. W takim razie sprawdźmy, jak to wszystko wypali. Mam nadzieję, że spłonie żywcem. Atakujemy zamaskowanego gościa. O, on sobie chyba defensywę podbił, wyższył, moi drodzy. Coś takiego. O, czemu mnie nie zaatakował ten gościu? Kolejny raz faja w takim razie. Oj, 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 atak defensywę mi obniżył ten gościu. Oj, oj, mocny on jest, moi drodzy. On jest mocny. On nie jest taki słaby. Dobra, w takim razie po raz trzeci. Faja. Yy, czy ja? Tak! trzy razy dwieście. O, zapokonaliśmy go! Jej! Wygrana! Pierwsza wygrana w grze. Na, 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 na. Oczywiście yy, expa pięćdziesiąt pięć kasy. Ciekaw jestem, dlaczego potem mi się przyda kasa. Poczekajcie, moi drodzy, troszeczkę sobie ściszę, bo dla mnie trochę było za głośne. I go wszedł na trzeci level. Jeszcze, jeszcze zdobędę to, co moje. Dzięki za pomoc. Spoko! W ogóle to jestem Igo. Kazuma, miło mi. Jeśli mogę wiedzieć, to gdzie jestem? Jesteś w wiosce ognia. Czyli to miejsce, skąd pochodzi ten, co mnie tu przysłał. A no to, no tak, w sumie teraz to ma sens. Przysłał nas gościu, który mówi, że je, jest yy, właśnie wioski ognia i że oni mają ten ubiór swój. Wiesz, Kazuma? No co? Pewien zły typ mnie tu przysłał, a ja mam zamiar go pokonać. Chcesz mi pomóc? Mogę! Na uśmiechnięta minka. Hi! Dobrze, przy okazji. I może coś zarobię. Dobra, to możemy by pokonać tego, co cię tu przysłał. Pójdziemy do miasta wody. Wszystko się ładnie nagrywa? Tak jest, moi drodzy. No dobra. Kazuma dołączy do twojej drużyny. Jej, mamy kolegę! Fajnie. Wyjdźmy stąd w takim razie. W ogóle sprawdźmy jego statystyki. Ja mogę tak? Co to jest? Kazuma? Atak trzydzieści dwa, obrona dwadzieścia osiem, magiczny atak, magiczna agility, luck, tak? Szczęście. Hmm, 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 hmm. A mój status? Hmm.
Naprawa została zakończona.
O, mam szczęście duże! Moi drodzy, normalnie jeszcze szczęście. No zobaczcie, jaki jestem potężnym, atakuję kogoś drewnianym kijem. <laughs> No nieźle, nieźle. Dobra, w takim razie wszystko obeszliśmy. W takim razie chodźmy na górę, zobaczmy, może coś się ciekawego znajdzie. O, świnia tu jest. Może lepiej to, tutaj nie, nie chodźmy, bo jeszcze nas to zabije, się okaże. A może chodźmy, zobaczmy. Nie wiem, czy tutaj o to chodzi. No, coś nas zaatakowało. Nie wiem, nie chcę walczyć z dwoma przeciwnikami na raz. Yy, na początek. W ogóle sobie zrobimy szybki zapis tutaj, żeby potem nie było, że zginę szybko. Dobra. Wiecie, ja to mam talent do robienia ciekawych rzeczy na sam początek. W ogóle znowu atakują, tym razem grzybki. Nie, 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 nie. Żadnej liczby mnogiej tutaj nie będziemy walczyć na sam początek. Troszeczkę mogliby być za silni. Chodźmy. O, świniaczek! Właśnie za... Co tu jest?
Co? Ze świni wyszedł wielki robak mutanta? Co? Co? Jak? Goblin? A to niezły goblin, tylko że to jest... Hmm, troszeczkę... Dobra. Magia. Ogień. Goblin. Magia. Ogień na poziomie drugim. Wow! On ma lepszy poziom ode mnie! Halo, co to za sprawiedliwość? No dobra, nieważne. Wiadomo, że każdy początkowy bohater musi być słaby. To jest pewne. Ała, zaatakowałeś mnie. Ogień pierwszego poziomu. Ogień drugiego poziomu. O. Zobaczmy, ile to wytrzyma, tak szczerze powiedziawszy. Jeszcze raz. Ogień pierwszego poziomu na goblina, czyli tego wielkiego robaka, i ogień drugiego poziomu na znowu robaka. Zobaczmy, czy nam się powiedzie. Patrzcie, oj, i go zaraz padnie. dwieście sześćdziesiąt jeden, mało H P. Czy my pokonamy tego robaka? Tak jest, moi drodzy, pokonaliśmy robaka, który stał się goblinem. dwieście expa, nice! Mamy... Mamy jakąś potion? Uuu, H P. Co teraz? Wyposaż Igo. Wyposaż, drewniany kij, nie, nie, nie. Co? Dobra. Um, a ja mogę jakoś optymalizować. Dobra. Mam, ja mam mało H P, moi drodzy. I problem mój jest taki, że mm, no mam tego H P... O, youtuber! A, jest, mam youtuber wpisany. Ładnie, ładnie. A co ty masz w statusie wpisany? Nic. Hmm. Kurczę, on ma lepszą... On ma już zbroję i tak dalej. No niedobrze, niedobrze. I ten w takim razie potion. Dobra, użyjmy na jego. Wow, mamy full H P, świetnie, idealnie. Dobrze. To my sobie idziemy dalej w takim razie. Pokonaliśmy prosiaka, który się okazał wielkim robakiem mutantem. Dobra, co my teraz musimy zrobić? Na pewno coś wykombinujemy. Te ścieżki. Czy my przyszliśmy, my przyszliśmy chyba z dołu, co nie? Dokładnie, z dołu. No i coś nas teraz atakuje. Wiecie co, moi drodzy? Nie będziemy się z tym bić, bo kurczę, ja nie wiem, czy warto się na razie bić z tym. Tu jest ślepy zaułek. Pewnie coś tutaj kiedyś może będzie. Skoro tu jest już droga. Chodźmy do góry w takim razie. O, skrzynka! A, jednak to nie jest ślepy zaułek. Patrzcie, moi drodzy, ominąłbym skrzyneczkę. Ach, abym ominął skrzyneczkę i był, miałbym problem. Ech, grzybki. Nie, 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 nie. Żadnych grzybków nie przyjmuję. Zobaczmy, co w tej skrzyneczce będzie. Uuu, złocista, czerwona. Nice, nice. Może szybki kolor, potężny kolor. Sto... Magiczną różdżkę. Wow! Czekajcie. Chwila. Czy mogę teraz wyposażyć mnie na przykład w magiczną różdżkę? Tak! Patrzcie, moi drodzy! Jeden więcej ataku i magicznego ataku. Trochę więcej, no nie powiem. No, tacy słabi nie jesteśmy już. Jesteśmy już coraz mocniejsi. Czy tutaj do góry da się gdzieś iść w takim razie? Hmm. Nie będziemy na was tego testować, szkoda. Aha, nie da się. Many mam mało. Mana mi się nie odnowiła. Kurczę, mogłem tego robaka atakować normalnie. Ajajajajaj, nie mam many, to może być problematyczne. Mamy tu labirynt. Uważaj, w tym labiryncie grasują robaki szczurze.
Aha. Czekaj, czekaj, czekaj. Szczurze, robaki. Hmm. Zobaczmy w takim razie, czy tutaj coś jest. Ech, wilk. Mm, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy z tym walczyć. Teoretycznie mogę sprawdzić, jaki to jest potężny. Mam nadzieję, że to nas nie zabije na hita od razu. Nie, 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 nie. Może zróbmy tak. Double attack. Aha. Czyli wilk. I sprawdźmy wilk. Zobaczmy, czy w ogóle coś temu zrobimy. What? To jest tak słabe? Co? Aha. Ja się ba- bałem atakować na początku, bo wiecie, teoretycznie to są początkowe potwory, ale może być tak, że to będzie fake i będzie po nas. O, skrzyneczka kolejna, nice! Mm, dobra. Skoro padasz na jednego hita, to czemu nie? Dobra, boom. I go, nawet ja go pokonałem! Ty, to naprawdę słaby potwór jest. Bo w sumie Kazuma jest mocniejszy ode mnie, jakby nie patrzeć. I byłem w stanie pokonać yy, tego wilka, więc no powiem szczerze, że jestem zdziwiony troszeczkę. Jednak te potwory nie są takie słabe. O. Eee, specjal. Wykorzystamy double attack i wilka C. Buła. Eee... Aha. Da. Zobaczcie. Aha, aha. Czekajcie, czy on mnie właśnie nie zaatakował? Naprawdę? Ciekawe. A nie, jednak zaatakował mnie, patrzcie. Mam pięćset trzydzieści sześć. Wiktoria! Znowu wygraliśmy w takim razie. Halo, co ja zrobiłem? Znaleziono dwieście. Kamienny cep. Hmm. Kamienny cep. Co to jest za rzecz? Zaraz zobaczymy. Nie dla ciebie widzę. O, nie, nie, nie. Nie. Dobra. Czyli, że to nie jest dla mnie. W sensie dla Kazumy. W takim razie wyposmażymy może mnie, co? Może się uda. Nie. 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 Magiczny kij. No, no to do czego jest ten kamienny cep w takim razie? I ten... To jest kamienny cep. What? Cen, cep z kamienną głową przymocowany do jego uchwytu z łańcuszkiem. Hmm. Czyli to jest taki... Taka broń, którą moglibyśmy sobie atakować metalową kulką i w sumie z tego to wszystko wynika. Aczkolwiek z tego, co zauważyłem, no to ja jestem magiem, no to dziwne, żebym mógł to przyjąć. Kazuma z, w takim razie... Dobra, wiecie co, nie będziemy ich może atakować, bo nie chcę cały czas atakować tych samych przeciwników, bo może coś ciekawego się wydarzy. He, no dobra, jak jest jeden, to możemy, czemu nie? Może zdobędziemy jakiś level up? Kazuma atakuje. Kazuma sto czternaście, one shot, one kill. No po prostu pięknie. No powiem wam szczerze, że troszeczkę się zdziwiłem. Kazuma one shot, one kill? No proszę. Mm, wyjście z tego labiryntu chwilę zajmie nam. Ale no cóż, na to nic nie poradzimy. Labirynt to w końcu labirynt. Mam nadzieję, że nie mam wielu możliwych dróg, bo wiecie, później szukanie tego wszystkiego będzie dość trudne dla mnie. Dobra.
Mogę sterować i myszką, i Z X, no bo to jest y, gra na w sumie, ona by pasowała na emulator. I prawdopodobnie na emulatory ona wychodzi, bo sterowanie właśnie Z X, co nie, moi drodzy? Z X, o, nie mogę tutaj przejść, czemu? O, co mnie tym razem zaatakuje? Znowu Wolf, no dobra. Ile potrzebujesz jeszcze tego expa, dziadzie, żebym się wyekspił? A ja w ogóle do nich dostaję z... A ja w ogóle nie dostaję za tego chyba expa, wiecie co? Jak teraz tak patrzę, to mi exp chyba nie leci za tych przeciwników. No, mi exp nie leci. Dobra, to chodźmy ucieczka, nie ma co. Bez sensu tutaj cokolwiek robimy. Trzeba się wziąć w garść i spróbować coś tu wykombinować. Zobaczmy, czy tutaj ma sens w ogóle pójście w tą stronę. Nie, nie ma żadnego sensu. O, ptaki się... Z... Ech, dobra, chodźmy. Nie ma co tego atakować nawet, widzę teraz. Dobra. Oj, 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 za dużo tych wilków, no, no po prostu uparły się. A najgorsze jest to, że ja za to nic nie dostanę. To się nam nie opłaca w takim razie. Dobra, czy ja tędy wyjdę? Tak! Udało nam się, moi drodzy! Progres. Czy coś nas zaatakuje tutaj? O, widzę, że nie. O, dobrze. dwieście kasy. Co my tutaj jeszcze mamy? Tylko dwieście kasy? Hmm, ciekaw jestem, na co potem będę mógł wydać kasę. Dobra. Ucieczka, nie będziemy się z tym bawić. Szkoda czasu na to. Przecież i tak nic za to nie dostanę. Mam nadzieję, że nie umrzemy za szybko. Bo wiecie, z moimi umiejętnościami umierania to wiecie, to, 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 to szybko się da, spokojnie. Na spokojnie się da, z moimi umiejętnościami to myślę, że damy radę. Na razie będziemy się kierować w lewo, no bo skoro przyszliśmy z prawej strony, to raczej w lewo będzie wyjście. O, o, coś tu widziałem, tak? Chyba ścieżkę mamy, znaleźliśmy, moi drodzy, jakąś ścieżkę, tak jest. Wejście do wioski wody. Hmm, wiecie co, zapiszmy sobie tutaj, bo coś tak czuję, że mogę to zepsuć i wiecie, zginiemy i nie chciałbym zginąć. Dobra, fail trzeci. Let's go, just do it. Zaczynamy w takim razie, gadamy. Strażnik wejścia, czego chcecie? Wejść do miasta wody. A macie pozwolenie? Oczywiście, że nie. Cóż, pozwolę wam wejść, jeśli mnie pokonacie. Hmm, no dobra. Czas przejść w formę wojenną. Co? Ten gość ma dwie formy? E, czekajcie, on jest strażnikiem e, z wioski wody. My mamy gościa z wioska, wioski ognia. Czy ogień zadziała na tego potwora? To jest dobre pytanie. Spróbujmy, zaryzykujmy. Mam nadzieję, że coś tu pomoże nam. Chociaż obawiam się, że może to nie dać rady. Wiecie co? dwieście sześćdziesiąt? Czekajcie, jednak chyba ma skutek tak z tego co widzę. O nie, Kazuma! Nie! Żyj, Kazuma! Atakujemy! O, co?
Nie no, atakujemy dalej. Coraz dalej, moi drodzy. Lecimy prosto do celu. Mam nadzieję, że... Co on zrobił? Co? Wyleczył się? Jaki, jaki oszust? Co to ma być? Jaki... Jeśli on przecież będzie się leczył, no to w takim razie... Ała! Za zero? Czekajcie, co to był za atak? On mnie chyba ogłuszył czy sparaliżował? Mamy tu jakiś efekt, widzicie? Tak, jesteśmy sparaliżowani, nic nie mogę zrobić. Kurczę! A to dziadowy potwór. Spłoń w końcu! Nie. Co? trzy H P? Co to ma być? Dobra, zaatakujmy to, to pełną mocą, ostatnia szansa. Dajesz! Kazuma! Um, wiecie co, średnio to widzę, no, jak na razie. Na razie to bardzo słabo mi idzie. Czy ja mogę to pokonać, atakując to w ten sposób? Kazuma dostał. Oj, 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 oj. Wszystko nie idzie na... Tak jest, Wiktoria, mamy pięćset expa i pięćset pieniążków. Jak dobrze, że mamy pięćset expa i pięćset pieniążków. To on może nam się do czegoś przydać. Pytanie, do czego nam się przyda to, to pięćset expa i pięćset pieniążków. Może z tego średnio to wyjść, ale to jest dużo kasy, bo to jest dwa razy więcej. O, to jest dwa razy więcej yy, oczywiście kasy i dwa razy więcej. O, jeszcze super potion dostałem. O, odblokowaliśmy jakiś ice. Nauczyłem się lodu? Co? Jeszcze piąty poziom? Dwa poziomy. Wygraliście. Zapraszam was do wioski wody. Ojej, mamy wioskę wody! Dziękuję za przejście demo mojej gry. Aha. Zapraszam widzów jego do zasubskrybowania jego kanału i zostawienia mu łapki w górę. No i się zgadzamy! Two twórca gry Krychowicz, socjal twórca gry, Twitch Krychow, Krychowicz brak filmów. A, widzicie. Widzimy się w pełnej wersji gry. No proszę, fajnie. Co ja mogę tu zrobić? Ym, a mogę tu jakoś popsuć? Nie wiem. Może coś jeszcze mamy? Zobaczmy. Może mamy sekrety, moi drodzy, bo patrzcie. Czy ja mogę teraz... Hmm. Bo demo niby przeszliśmy, tak? Teoretycznie. A ja bym skończył grę, moi drodzy. Wszedłbym do menu, wczytałbym wejście tutaj do tego i zobaczmy, czy mamy jakąś inną opcję poza pokonywaniem tego gościa. Bo może, może jest jakaś opcja. Nie mówię, że na sto procent, ale może da się coś jeszcze, jaki, jakiegoś easter egga znaleźć, czy coś w tym stylu. Zobaczmy, czy coś takiego tutaj jest. Ogólnie pisownię bym poprawił na sam początek. No i po drugie bym dodał te głosy, co nie na pewno. Dobra, bo my byliśmy w tym labiryncie, tak? I w dół mogę pójść tutaj tylko, tak? To się nic nie zmieni. No ta, nic się nie zmieni. Aha. Ja dostanę za to... Nie dostanę za to expa, prawda?
No niestety, jak widzę, że expa za to nie dostaję. Szkoda, że za tego wilka nie mogę dostać expa. Mm. Gdybym ja mógł expić tą postać, byłoby mega fajnie. Z tego, co sprawdziłem już, bo testowałem, to da się powtórzyć w całą jakby akcję teoretycznie. Nie no, uciekamy, bo to bez sensu jest. Przydałyby się tutaj itemy, który nazwałbym jakimiś butami, czegoś tam, yy, przez które by nie pozwoliły na to, że mnie potwory atakują. To by było bardzo przydatne, bo i tak nie dostajemy expa za tą walkę, jak teraz widzę. No i niestety to jest problematyczne. Czyli to jest final boss z dema, tak? Czekajcie, mam tu znowu skrzynkę? Hmm. Dobra. Uciekamy jak najdalej. Uciekamy jak najdłużej. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Może coś tam pyknie nam. Zobaczymy. Dobra. Mamy tutaj skrzynkę. Chwila, czy tej skrzynki już nie zabrałem? Mi się wydaje, że to jest... Ona powinna mieć dwieście hajsu przecież, tak? dwieście kasy powinno to mieć, tak, moi drodzy? Tak? Tak, dwieście sokoć. So. Poczekajcie, moi drodzy, zrobimy małe cięcie. Jesteśmy, moi drodzy, po cięciu, którego oczywiście nie widzieliście na ekranie, bo nie. Aczkolwiek musimy jeszcze jedną rzecz sprawdzić, tak szczerze powiedziawszy. A propos, dzisiaj będzie stream z Inazumki, tylko jeszcze nie wiem dokładnie o której. Dobra, przeszliśmy tutaj, więc może mogę gdzieś jeszcze pójść, nie wiem, w dół na przykład, czy coś. Może coś znaleźć mogę? Nie, nie mogę tak zrobić, tak? Nie mogę. Mogę tylko tu pójść. A, bo my się cofnęliśmy do tej wcześniejszej wioski. Yy, teraz do wioski byśmy się cofnęli, tak? Aha, tego typu sprawa. No dobra, rozumiem. Co ja tu jeszcze mogę spróbować skombinować? Bo ogólnie hajs, nieskończoność hajsu to wiadomo, że tutaj mógłbym sobie robić prawdopodobnie, bo by mi się nabijało. Bo widzę, że problemem tej gry będzie na sam początek to, że chyba mogę powtórzyć wszystkie wydarzenia. Zaraz to sprawdzimy. No właśnie, idziemy sobie w dół. A, nie mogę już pójść w dół. A, to cwaniaczek. Ale hajs nieskończony mogę zrobić w takim razie. Bo wiecie czemu? Wiecie czemu mogę zrobić hajs? Bo jeśli tamta skrzynka się powtarza... Tak, dokładnie, ta, ta skrzynka tutaj też się powtarza. Czy ja mogę tutaj coś wykombinować poza czymś takim? Nie wiem, zobaczymy. Bo nie mogę nigdzie tu pójść, gdzie indziej, tak? Mógłbym pójść teoretycznie tutaj, no ale to mi nic nie daje, tak? To mi nic nie daje, tutaj nic nie ma. No to w takim razie chyba wszystko mamy. Czy tutaj dostanę expa, czy nie? No nie, nie dostałem. Tylko wygrana. Szkoda, nie mogę sobie tak poekspić jak w pokach na początku. A wielka szkoda. No, ale irytują te wilki. W sumie bym tutaj nie wrzucał tych wilków, tak przyznam się szczerze. Bardzo fajny motyw, tylko że za duża tych intensywność jest tych wilków, bo po prostu fizycznie nic się nie da zrobić. Tutaj. Czy ja mogę coś jeszcze wykombinować? Pewnie nie mogę.
Dobrze, moi drodzy, no co ja tu mogę powiedzieć? Chyba wszystko już zobaczyliśmy, co było do tej pory. No, poza tym, że mogę powtarzać wcześniejsze wydarzenia, to tak niczego złego tutaj nie znalazłem. No dobra, niektóre słowa można użyć inaczej, w poprawnej formie nie będzie git już. Ale pomysł na gierkę bardzo spoko. Tylko nadal mi brakuje tych głosów. Mech. Normalnie brakuje moich głosu. Yy, to, już, ja, przepraszam, przesadziłem, już powiedziałem, że brakuje mi mojego głosu. Fajnie. A wiecie co, zawalczmy jeszcze raz z tym. Chcę coś sprawdzić. Bo tutaj widziałem jakiegoś skilla, który mm, był specyficzny. Bo nie mogę tego użyć nagle. Dobra, atakujemy. O nie, Kazuma teraz jest sparaliżowany. Zobaczcie, to jednak jest losowe. To jednak on nie będzie atakował co chwilę tak samo. Dobra, i teraz tak. Magia, faja. I teraz magia, niestety faja, dobra. Zaraz zobaczymy, czy coś z tego w ogóle wyniknie, czy nie. Od czego zależy tam ten skill, kurczę? Miałem wcześniej ten skill. A tak? No miałem wcześniej ten skill. Aha, jeśli to działa po pięciu rundach, zobaczymy zaraz. Czy to tak... Wow, czternaście, czyli widzę, że nie ma sensu tego atakować ręcznie. Atakowanie tego potwora ręcznie jest zerowe. Dobra. Magic. Magic. Fire. Fire. Nie umieraj jeszcze, potworze, proszę cię. Chcę coś przetestować, dobra. Ty już cię nie stać na to, jesteś biedny. Dobra. Wow! Tu jest jakiś promień... Promień płomieni, co to jest w tych specjalnych? Ja tego nie czytałem. Atak z promieniami ognia w przeciwnika, jedna z tajnych technik wioski ognia. Ehm, to czemu jej nie mogę użyć teraz? A to oszustwo nie mogę użyć. Ach, za łatwo by było pewnie. Dobra. Atak wręcz. Buła. szesnaście, proszę państwa. sześćdziesiąt sześć. No Kazuma jest ode mnie potężniejszy pod każdym względem. A. Dobra. Atak. Magic! Teraz tak, możemy użyć Fire Weapons. Dobrze, wzmocnijmy w broni go. W takim razie zobaczmy, co się w tym wypadku wydarzy. Ehm, umarłem. To się wydarzyło. Halo! Mogę coś użyć? Nie wiem, coś, co mi pomoże tu? Fire Beef! Płoń! Ehm, to tylko osiemdziesiąt dziewięć. A co się stanie, jeśli teraz go pokonam samym Kazumą? Dobre pytanie. Mam teraz rozkminę, co się wydarzy, jeśli go samym Kazumą pokonam, tylko że... No i przegraliśmy, moi drodzy, w taki oto sposób przegraliśmy i wygraliśmy grę w jednym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. E, wszystkie informacje będziecie mieli w opisie filmu. Zapraszam również na kolejne odcinki z tejże gierki. No i co, bawmy się dalej. To co, żegnam się z wami, cześć, na razie, pa pa.